Sobota, drugi tydzień Adwentu. W pierwszym czytaniu z Księgi Mądrości Syracha słyszymy pochwałę Eliasza, co on takiego wielkiego zrobił, że jego słowo płynęło jak pochodnia, że głód sprowadził, że zmniejszył liczbę ludzi, przeciwników swoich, że zamknął niebo, że trzy razy sprowadził ogień. I ta pochwała Eliasza nie jest pochwałą, można powiedzieć, w tym sensie wyjątkową, że znajduje się w takiej sekcji księgi, gdzie mówi się o innych wielkich postaciach biblijnych, jak Dawid, jak Mojżesz, gdzie autor biblijny chwali te postaci absolutnie, absolutnie wyjątkowe. I warto przy tym czytaniu zwrócić uwagę na siłę jednostki, że jeden człowiek może bardzo wiele, że jeden papież może bardzo wiele, że biskup może wiele, że ksiądz może wiele w parafii, że dużo od niego zależy, że w klasie dużo zależy od człowieka, w społeczności, w pracy, w firmie, w rodzinie, w państwie po prostu. Jeden generał, jeden marszałek, jeden król, ile potrafi zrobić wiele, żeby też z jednej strony docenić te jednostki, którym Pan Bóg obdarzył ich jakimś szczególnym charyzmatem, ale też może uwierzyć w siebie, w to, że to nie jest tak, że mamy zwalać na innych i mówić, że dopiero jak większość się zgodzi, czy demokracja się, albo inni tłumy, żeby uwierzyć w to, że naprawdę, naprawdę jedna osoba może w życiu zrobić bardzo, bardzo wiele. Jeżeli chodzi o psalm, w psalmie mamy takie jedno zdanie. Już więcej nie odwrócimy się od Ciebie, daj nam nowe życie, a będziemy Cię chwalili. Już więcej nie odwrócimy się od Ciebie. Żeby być wielkim, żeby być jednostką, żeby mieć wpływ na innych, czy żeby po prostu spełnić człowieku w życiu to, co do nas należy, to trzeba sobie postawić jasno, już więcej nie odwrócimy się od Ciebie. I to nie chodzi o taką pychę, czy takie brak pokory, może jak u świętego Piotra, kiedy on mówi, że nigdy na pewno się nie zaprze, prędzej umrze, ale o taką decyzję, naprawdę serce, jak mamy taką decyzję, że przenosimy się do innego kraju, przenosimy się do innego miasta, zmieniamy pracę, zmieniamy szkołę, zakładamy rodzinę, żeby podjąć taką decyzję. Nie. Panie Boże, nie chcę żyć bez Ciebie. Nie chcę się odwracać od Ciebie, nie chcę rezygnować z modlitwy, nie chcę rezygnować z mszy świętej, bo bez Ciebie jest mi tylko gorzej. Jest mi gorzej, przeżyłem to w życiu, doświadczyłem tego, więc chcę powiedzieć razem z psalmistą, już więcej nie odwrócimy się od Ciebie. Ewangelia jest dosyć trudna, bo porusza temat Eliasza, czy on ma przyjść przed Mesjaszem, tak twierdzą uczeni. Jezus tłumaczy, że Eliasz przyjdzie i naprawi wszystko. I potem z kontekstu dowiadują się uczniowie, że tak naprawdę, skoro Jezus mówi, że Eliasz już przyszedł, to chodziło mu o Jana Chrzciciela. Ale w jakim sensie Jan Chrzciciel naprawił wszystko? Co to znaczy naprawić wszystko? Naprawił wszystko w tym sensie, że uświadomił ludziom, że trzeba się nawracać, że trzeba się ochrzcić, zostawić grzechy w rzece Jordanu i wrócić do Pana Boga. Jeszcze konkretnie dawał wskazówki, co zrobić, żeby mniej krzywdzić innych ludzi. Więc wrócenie do Pana Boga I troska o drugiego człowieka, jeśli to jest, to jest wszystko. To jest tak jak z przykazaniem miłości Boga i bliźniego. Jeśli kochamy Pana Boga i miłujemy bliźniego, to cóż nam więcej trzeba? Naprawdę człowiek, który kocha Boga z całego swojego serca i który kocha bliźnich z całego swojego serca, cóż więcej od niego można wymagać? Cóż może być piękniejszego i co więcej można naprawiać? Także w tym sensie Jan Chrzciciel zrobił wszystko, bo pokazał po prostu cel, pokazał to, co jest najważniejsze. A to, co my w życiu zrobimy, no to już od Jana Chrzciciela nie zależy. Nie zależy od Jezusa, nie zależy od nikogo. Zależy tylko i wyłącznie od nas. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.